SSK. Pandemia.
MTC Beats.
2020. Jebać kurwa PiS. Dookoła pandemia, co chwila nowe obostrzenia. Cierpi na tym gospodarka, my i matka ziemia. Zapytaj, kto robi na tym sos, jaka ściema. Tarcza antykryzysowa, haha. Dla rządu najważniejsze, aby flota się zgadzała. Patrzę na to przez pryzmat czasu, to mnie ciągnie do rozjebania tego jak wilka do lasu. Stop kurwa, nie ma na to czasu. Musimy się zjednoczyć i powiedzieć nie temu chamstwu. Wygląda wszystko jak za czasów komuny, chociaż mnie tam nie było, to słyszałem to i owo. Od rodziców czy też dziadków, ja pierdolę jaki high school. To co rząd odpierdala, to jest kurwa jakiś high school. Uderz w stół, a nożyce się otworzą, wtedy wjadę ja, sensei SSK. Stajemy do walki z systemem, posmarujemy ich naszym stylem, jak ty kromkę dżemem. My jesteśmy kurwa podziemiem.
MTC Beats.
Ta.